Cześć, witam wszystkich na kanale boardgame land. Ja jestem Tomek, a w dzisiejszym materiale mam dla Was kolejny unboxing. Tym razem unboxing gry Blood Rage, którą, którą w Polsce wydaje wydawnictwo Portal. Podstawka i przy okazji otworzymy jeszcze dwa dodatki: Bogowie Asgardu oraz Mistycy z Midgardu. Więc dla Blood Rage dzisiejszy unboxing według pudełka dwóch, czterech graczy na, dla czternaście plus, czyli osoby od czternastego roku życia i na sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu minut. Gra, gra w klimacie e, wikingów i powiem, że nie przypadkiem mam też czapkę z logiem Assassina, ponieważ w tym roku e, kolejna odsłona gry Assassin's Creed będzie właśnie traktowała o wikingach. Tak więc tak się złożyło. E, gra Blood Rage, dużo figurek, dużo kart i liczę na to, że dużo bitew na planszy. Zobaczmy, co jest w środku. Ok. Tak więc oczywiście na pierwszy rzut oka mamy instrukcję. Tak jak mówiłem, gra, ten egzemplarz jest wydany przez Portal, więc wszystko w języku polskim. Ile mamy stron? Już Wam mówię. dwadzieścia trzy strony. Kolejna rzecz do poczytania. Co my tu mamy dalej? Tak naprawdę również z tej gry nie mam pojęcia, czego się spodziewać, więc będę troszeczkę zgadywał, troszeczkę mm, swoje wnioski mówił, co mam wrażenie, że co czym jest. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. Ok. Mm. Valhalla. Ok. E, tu jest jakiś licznik epok. Fajne grafiki z tyłu. Wszystko z Blood Rage'em. Pokaza- postaram się Wam to pokazać troszeczkę bliżej. Znaczniki i plansze. Wyglądają jak plansze klanów, więc obstawiam, że to będą plansze graczy. A z tyłu takie grafiki całych klanów. Fajnie to wygląda. Klimatycznie. Czy są wszystkie takie same? Wszystkie takie same. Szkoda. Ale grunt, że jest coś z tyłu. Mogła być tylko właśnie taka logo Blood Rage'a i tyle. Tak więc mamy planszę graczy, trochę znaczników. Sama plansza. Sprawdźmy, jakie to jest duże. <laughs> Łapiecie tutaj? Łapiecie.
Plansza jednostronna, z drugiej strony ciemność, więc gramy tylko na jednej stronie. I karty. Do kart, do otworzenia kart użyję sobie noża. Mam nadzieję, że będzie szybciej. <laughs> Mamy trochę małych kart. Znaczniki, obstawiam, że znaczniki graczy. Też Wam się postaram to pokazać troszeczkę bliżej. No i co? I przechodzimy do tego, co najlepsze, czyli do figurek, bo to chyba dla, dla mnie bynajmniej to jest jedna z ważniejszych rzeczy właśnie w tej grze, czyli figurki. Będzie co malować. To są figurki chyba takich gigantów, które będą, będziemy mogli najmować do pomocy. Ok. I kolejne pudełko. Tutaj już będą figurki naszych jednostek. Tak obstawiam, no bo przecież już nic więcej w pudełku nie ma, więc to muszą być figurki naszych jednostek. Mamy okręty, drakary, każdy w swoim kolorze. Mnóstwo, jak widzicie, kółek takich znacz w kolorze graczy, więc będziemy w ten sposób określać, które jednostki do nas należą. I figurki naszych wojowników. Jak tutaj można zerknąć, mamy chyba jakichś liderów oraz podstawowe jednostki mm, z młotami. Pokażę Wam to w takim zbliżeniu. Delikatnie może są powyginane. Nie jest to jakiś specjalnie twardy plastik, ale też nie ma w tym specjalnie krzywdy. Wszystko jest całe, to najważniejsze, nie, nie ma nic, co by się miało ułamać. Ok, tak więc to wszystko było z podstawowej wersji gry. Teraz przechodzimy do dodatku. Pierwszy dodatek, czyli bogowie. Bogowie Asgardu. Thor, Odyn, Loki. Zobaczmy, co my tutaj mamy. W tym zestawie jest e, sześć figurek i już Wam postaram się to pokazać.
Mamy też karty, całkiem spore. Mm, instrukcje do dodatku w kilku różnych językach. Ciekawe, czy jest... Jest, jest też instrukcja w języku polskim. Ok, tak więc dużo papieru. Nam by się przydała tylko ta polska wersja, ewentualnie angielska, ale wszystkie reszty mogłoby ich nie być w pudełku. Zobaczmy, co, jak prezentują się figurki. Po pierwsze są bardzo takie hmm, pomarańczowe. Porównajmy wielkość. No, ciut większe, ciut większe. Postaram się Wam to pokazać może na zbliżeniu. Trochę mi się tutaj robi bałagan już, ale no cóż, to jest unboxing. Będzie trochę tego folii i tak dalej. Zobaczymy karty. Figurki bogów trochę większe niż figurki naszych jednostek. Tak więc będą się wyróżniały na planszy. I karty. Karty właśnie związane z bogami, których będziemy mogli tutaj wzywać do pomocy. I te karty też są po prostu w różnych językach. Tak więc jak widzicie, w pudełku jest sześć figurek. Do każdej z figur, z figurki jest jedna karta. A tych kart mam aż tyle, ponieważ w zestawie są karty w różnych językach. Więc mogłoby być tyle, a jest aż tyle. Ok, pokażę Wam to też w zbliżeniu. Także bogowie Asgardu już są. I ostatnie pudełko. Ostatnie pudełko, gdzie ja mam nóż? Tutaj jest. Zobaczmy, co jest w tym pudełku z mistykami z Midgardu. Mam podejrzenie, że tutaj też będzie mnóstwo różnojęzyczności, ponieważ na pudełku są raz, dwa, trzy, cztery, pięć języków, pięć flag, więc istnieje prawdopodobieństwo, że tutaj w tym pudełku również będzie mnóstwo kart po prostu w różnym języku. I ci mistycy z, Asgard, z Midgardu, przepraszam, porównajmy sobie te figurki z podstawowymi wojownikami. Są mniej więcej równe, czyli aż tak bardzo nie będą się odróżniały. Również do nich mamy żetony, które będą symbolizowały nasz kolor. Oczywiście również też instrukcje, tak jak mówiłem, w kilku językach, między innymi w polskim właśnie. I karty. Karty. Mam wrażenie, że te karty też będą w różnych językach.
Dokładnie tak. Tu mamy na wierzchu angielski, a tutaj już mamy język polski, więc znowu kart mamy mnóstwo, a potrzebujemy takich kilka sztuk tylko, które będą nas interesowały. Wszystko reszta będzie leżało w pudełku. Szkoda tego, że tak dużo tych kart porobili. Tak więc tak wygląda gra Blood Rage z dwoma dodatkami. Jest jeszcze dodatek na pięciu graczy. W razie jakby ktoś potrzebował takiego rozwinięcia, grać więcej osób, jest dodatek, który um, rozszerza tą rozgrywkę do pięciu graczy, jeżeli komuś to się przyda. Widzieliście, jak wyglądają dodatki, ile dodatkowych figurek wchodzi. Jeżeli chodzi o te dwa dodatki, mamy sześciu bogów i dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć postaci z Midgardu, które mogą rozwinąć naszą rozgrywkę, trochę ją poszerzyć, tro-, do-, dołożyć trochę nowych umiejętności, jak, jak się domyślam. Z racji tego, że temat jest o wikingach, o, wal-, o walkach, chciałbym Was z tego miejsca zaprosić również na kanał nasz zaprzyjaźniony Hex Magazine, którym również chłopacy opowiadają o grach planszowych. Tam znajdziecie mnóstwo materiałów o tematyce wojennej. Dużo chłopaki robią materiałów o grach wojennych, tak więc link znajdziecie w opisie. Zajrzyjcie do nich, zostawcie lajka. A jeżeli chodzi o um, Blood Rage, to do niego pewnie wrócimy po kilku rozgrywkach. Rozgrywkach postaram się Wam pokazać troszeczkę więcej z tej gry. Może jakąś e, opinię wystawić, e, co mi się podoba, co mi się nie podoba z tej gry, ale to w, już jak ogram tą grę parę razy. A tymczasem tradycyjnie już zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawiania lajków, a jeżeli zostawicie kciuk w dół, to po prostu napiszcie tylko dlaczego, żebyśmy mogli poprawiać materiały dla Was w przyszłości. Tak więc komentujcie, zostawiajcie nam feedback i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!